Dzień dobry, dzień dobry, zobaczcie to. Po 9:00, niedziela. Dużo osób się zawsze skarży, że koty budzą mnie co rano i nie dają spać. Moje nie. Buniu dopiero się podnosi. Ja już zrobiłam hałas, włączyłam telewizor, zdążyłam zrobić kawę, a koty, słuchajcie, nawet się jeszcze nie podniosły. To jest w tym momencie największa aktywność, jaką Buniu wykonał tego poranka. Cześć, chłopaku. Tam, słuchajcie, też jest kot. Jest. A jakby go nie było. A tymczasem dzień dobry, dzień dobry z Czapli. Dla osób, które są tutaj być może nowe, czaple. Tu jest takie mini osiedle domów bliźniaczych. To jest nasz projekt zawodowy. www.zamieszkajwczaplach.pl. Jesteśmy takim małym deweloperem i postawiliśmy właśnie pod Gdańskiem w Czaplach takie małe osiedle domów bliźniaczych. Teraz przyjechaliśmy tutaj akurat do tego domu, który jest za mną, bo akurat jeszcze ta ostatnia połówka nam została na sprzedaż. Także jak ktoś szuka domu pod Gdańskiem, to polecamy się bardzo. <laughs> Pokażę Wam w ogóle, jak to wygląda, jeśli jeszcze nie mieliście okazji tutaj ze mną być. Także słuchajcie, bo wiem po Instagramie, że to się często myliło. Te domy w Czaplach to jest projekt zawodowy, tak? Natomiast to mieszkanie, które ja urządzam, które Wam tutaj we vlogach pokazuję, tak to, że jeżdżę po sklepach i szukam jakichś tam elementów do wnętrz, no to to jest nasze mieszkanie prywatne. Nam na tym etapie życia dom pod miastem się nie marzy, także to jest nasza praca, a my zostajemy w mieście, także to są dwa zupełnie niezależne tematy. To jest właśnie to nasze osiedle. Tutaj są 3 domy, natomiast to są bliźniaki, tak więc mamy 6 lokali mieszkaniowych. Idziemy do środka. Po lewej stronie garaż. Idziemy dalej. Na prawo będzie łazienka, zgodnie z projektem. Tak, tutaj też jest piec. No i wchodzimy na duży, duży salon z aneksem kuchennym. O, jak tu teraz echo niesie.
Tutaj teoretycznie tak, aneks kuchenny, są wszystkie podejścia i pokój. No i przejście oczywiście na górę, tak, no bo w domu, więc mamy piętra. To jest akurat to, czego zazdroszczę w domu, czyli że są poziomy. My będziemy mieli mieszkanie jednopoziomowe, no chociaż oczywiście mieszkanie też nie wyklucza poziomów. U nas będzie inaczej. I tutaj mamy kolejne 4 pokoje i łazienkę na piętrze. Na tą stronę są pokoje z balkonami. Widok tutaj akurat na sąsiedni dom, no i dalej jeszcze lasy, pola, lasy, pola. Teraz to wygląda pięknie. No zobaczymy, jak będzie kiedyś, tak jak to się na przestrzeni lat pozmienia. Rozbudowują się właśnie te podmiejskie, no już chciałam powiedzieć podmiejskie dzielnice, no tak naprawdę to są jeszcze wioski, które są pod Gdańskiem, ale coraz więcej osób się przenosi właśnie pod miastem i ta zabudowa często gęsto robi się bardzo gęsta. To już w zależności też od planów i jak tam dana gmina tego pilnuje. Ale ładnie, jejku, jak ta zieleń cudnie wygląda i dzisiaj takie ładne niebo. Także właśnie jeden z pokoi, łazienka i następny na przestrzał. Tu są akurat w tą stronę działki rolne, także tutaj z zabudową tak szybko nie pójdzie. No dobra, słuchajcie, tak już wam tutaj kawałki swojego życia pokazuję, no to to też jest kawałek mojego życia, tak? To jest między innymi to, czym się zajmujemy zawodowo, zajmujemy, no bo tutaj jest spółka, tak? Jesteśmy w spółce, mamy jeszcze wspólników w ramach właśnie budowy tego osiedla, także słuchajcie, jedna połówka została, to się tutaj zareklamuję. Jakby ktoś szukał właśnie domu pod Gdańskiem, albo znacie kogoś, kto szuka domu pod Gdańskiem, to na naszą stronę www.zamieszkajwczaplach zapraszamy. Ostatnia właśnie taka połówka została, jeden bliźniak został na sprzedaż, 5 sąsiadów i już tutaj jest. Mamy 126 metrów i cenę 490 tysięcy. Takie pod te realia, które my tutaj w tej okolicy mamy. Na dole właśnie salon z aneksem, łazienka, garaż i tutaj jeszcze mamy na piętrze właśnie 4 pokoje, w tym 2 z balkonem i też łazienka.
A słuchajcie, pamiętam jeszcze, że jestem winna Wam film na temat budowy domu, bo miałam sporo pytań właśnie dotyczących akurat budowy domu, czy tutaj, czy na Instagramie nawet właśnie, więc taki materiał będę chciała przygotować, natomiast nie ukrywam, że to jest akurat materiał, do którego ja potrzebuję współpracy, no bo my z racji tak, że jesteśmy tutaj jako wspólnicy w tej spółce, to też mamy swój podział obowiązków i nie każdy za wszystko odpowiada, tak tylko każdy ma swoją działkę i chciałabym, żeby w tym filmie też wtedy wzięły udział inne osoby, tak żeby móc Wam opowiedzieć o szerszym spektrum <laughs> zjawisk, które występują właśnie przy budowie domu, tak żeby też nie było żadnych przekłamań i żeby każdy merytorycznie za swoją działkę mógł się wypowiedzieć. Także o czymś takim pamiętam i będę się starała, żeby się też tutaj pojawiło. My tymczasem już się przetransportowaliśmy do Oliwy, przelewki, lokal pełny, tak życzyć, żeby <laughs> tylu gości było codziennie. Więc my sobie weźmiemy wynosa i po prostu pospacerujemy po Oliwie, ale tak sobie po drodze rozmawialiśmy. Wiecie, jaki jest największy problem, jak się buduje właśnie jakieś osiedla, buduje lokale usługowe? Administracja. Wydajesz 50 tysięcy na projekt, robisz projekt zgodny oczywiście z miejscowym planem, po czym składasz projekt i okazuje się, że interpretacja planu jest jednak inna, bo nikt nie chce z tobą rozmawiać w urzędzie przed projektem, także nie ma takiej możliwości, że przyjdziesz do urzędu, że siądźmy razem, że ustalmy coś, pogadajmy, przecież robimy to tak naprawdę, żeby ta przestrzeń wyglądała dobrze, tak? No nikt nie ma złych intencji, ale nie ma z kim rozmawiać, proszę złożyć. No, ale dobra, wracając do tematów spacerowych, bo akurat spaceruję po Oliwie. Zobaczcie, trasa pokazowa autonomicznego busa w Gdańsku. Jesteśmy na drodze do zoo i tę trasą jeździ właśnie autobus bez kierowcy. A w takim kierunku świat idzie. <laughs> Tutaj można się przejechać. To jest właśnie na tej trasie już bezpośrednio. Tu jak jedzie ten samochód, no to tam już dojedziecie do zoo. No my pozostajemy w tematach deweloperskich. Bo tutaj właśnie w otulinie parku na drodze do zoo też powstaje osiedle mieszkaniowe akurat. Wiecie co, no takie mieszane uczucie, znaczy akurat projekt jest według mnie bardzo fajny i wpisuje się akurat w tę okolicę, no ale to już każdy ocenia po sobie. Oliwa to jest trudny temat, ja zawsze mówiłam, Oliwa to jest takie miasto w mieście, ale wiecie co, jak jeszcze te mieszkania tutaj przy drzewach, super, ale tu macie spacerową i nawet jak my teraz stoimy, a jest weekend, to słychać, jaki jest ogromny szum od drogi. Te mieszkania tutaj kosztują 11-12 za metr, to zależy oczywiście tam od metrażu, tak właśnie i od umiejscowienia mieszkania i tak bezpośrednio przy drodze. No nie wiem, to już do decyzji każdy sobie musi zważyć.
A to miejsce, słuchajcie, to jest moje najnowsze odkrycie. Jaffa w garnizonie, kuchnia izraelska. Koniecznie, ale to koniecznie dopiszcie sobie to miejsce na listę do odwiedzania. Naprawdę, bez względu na to, czy jecie mięso, czy nie, bo oczywiście Izrael to nie tylko hummus i falafel, to również mięso, także naprawdę jesteśmy tutaj już nie wiem, który raz, a lokal jest świeżutki, jest po prostu rewelacyjnie.
Jeszcze sekunda też.
I słuchajcie, niech was nie zwiedzie ta pustka, którą przed chwilą widzieliście, bo chyba trafiliśmy w jakieś okienko, bo po 10 minutach jest tutaj po prostu pełno, dlatego już się staram mówić tak cicho. Naprawdę rewelacyjny lokal. Jaffa w garnizonie, bardzo, bardzo polecam. No dobra, słuchajcie, zmieniamy totalnie miejsce. My już jesteśmy znowu pod Gdańskiem. Ten vlog dzisiaj taki trochę rwany, ale tak faktycznie wygląda nasz dzień. Dla nas to jest weekend pracujący i skaczemy trochę właśnie z jednej lokalizacji na drugą. Teraz jesteśmy, słuchajcie, w Straszynie pod Gdańskiem. Wiem, że są tutaj osoby z Gdańska i z okolic, więc tą lokalizację na pewno kojarzycie. I napomknęłam Wam tutaj ostatnio, że szykuje się nowy projekt. Będzie nowy projekt zawodowy. Widzieliście już dzisiaj czaple. Czaple to jest deweloperka związana właśnie z mieszkaniami. Tak, ta jedna połówka bliźniaka została jeszcze na sprzedaż. No i właśnie, zostając w tematach deweloperskich, ale już nie mieszkaniówka, tylko uchylając trochę rąbka tajemnicy, co się tutaj też będzie działo i czym my się też będziemy teraz zajmować i na czym się już skupiamy, lokale usługowe. Jeżeli jesteście więc z Gdańska, z okolic, jesteście ze Straszyna i szukacie, albo myślicie, że będziecie szukać, albo znacie kogoś, kto szuka lokalu usługowego w Straszynie, to my będziemy mieli taką powierzchnię usługową na sprzedaż. Za niedługo powstanie duża powierzchnia z lokalami usługowymi w Straszynie właśnie. Także wiecie, jeżeli ktoś ewentualnie jest już na tym etapie zainteresowany, to dajcie znać, <laughs> odezwijcie się na maila, to możemy rozmawiać. Duży, duży, duży projekt, bardzo, bardzo się cieszę, także zostajemy w deweloperce, ale już właśnie nie ta mieszkaniówka, tylko w tym momencie usługi, także będzie w Straszynie dostępna powierzchnia usługowa. Nowa, tak, stawiamy coś totalnie, totalnie nowego. Także jeżeli Was to interesuje, to zapraszam. No a osoby, które nie są zainteresowane bezpośrednio zakupem lokalu, bo tu mówimy o kupnie, tak? My będziemy te lokale sprzedawać, nie wynajem, tylko one będą na sprzedaż w ramach jednego budynku. Tak jak często są takie mini centra, w których właśnie są różnego rodzaju lokale, to będzie tak wyglądało. Jeżeli zaś nie jesteście zainteresowani kupnem, to w ogóle no zapraszam na kolejne vlogi, bo na pewno będzie się tutaj trochę informacji na temat tego projektu przewijało.
No, to tak już trochę uchylając. Duży, duży temat, tak, powiązany trochę z tym, co robiliśmy, trochę coś nowego, bo to są usługi właśnie, a nie mieszkaniówka, ale myślę, że dla osób, które tutaj te vlogi śledzą, też będzie trochę fajnych, fajnych merytorycznych tematów, tak, będziecie mogli też się czegoś dowiedzieć, no i śledzić w takim bądź razie tutaj, będąc ze mną, tę kolejną inwestycję. Także mi pozostaje mieć nadzieję, że są tutaj osoby życzliwe, które nam dobrze życzą, także jak coś, zaciskajcie kciuki, puszczajcie wici, że coś takiego się zadzieje, będziemy zobowiązani. Ja w międzyczasie wsiadłam do auta, wracając właśnie do tego tematu Straszyna, o tu mogę tobie raz oddać głos, jak mi Paweł się tutaj zdecyduje coś do kamery powiedzieć. Ile tam będzie powierzchni, ten budynek ile ma?
Łączna powierzchnia budynku to około 1500 metrów.
Bo tam są lokale jeszcze do wydzielenia, tak? Bo na tym etapie tak naprawdę tak, jeżeli ktoś jest wcześniej właśnie zainteresowany powierzchnią, no to jest możliwość przygotować właśnie lokal bezpośrednio pod chętnego.
Do wydzielenia możemy zaprojektować powierzchnię i wszystkie przyłącza pod konkretny projekt danego klienta.
A terminy realizacji? Bo to Paweł jest w tym momencie na bieżąco akurat w tych kwestiach formalnych.
Zgodnie z aktualnym harmonogramem jesień przyszłego roku, czyli powiedzmy wrzesień, maksymalnie październik, czyli dokładnie za 12 miesięcy.
Tylko to tak jak wam mówiłam, to są lokale na sprzedaż, tak? To są lokale na sprzedaż, a nie na wynajem. My tam wynajmem nie będziemy się zajmowali. No i mówimy o lokalizacji w Straszynie, a szczegóły, tak jak ktoś jest zainteresowany, to już sobie porozmawiamy na offline. No, a wracając do takich naszych mniej poważnych tematów, jak oglądacie tego vloga, to tak, jeśli chodzi o przewodnik po Kaszubach Północnych, to osoby, które przysłały maile, spośród tych osób, tak, ja sobie tam 8 drogą <laughs> losowania najprostszego po prostu palcem po ekranie wybrałam 8 osób, z którymi, jak już oglądacie tego vloga, zapewne się skontaktowałam i do których komunikacja poszła, więc te 8 osób otrzyma przewodnik po Kaszubach. Jeżeli chodzi o z kolei to ostatnie rozdanie z pomadką, tamtymi zgłoszeniami, to zdecydowanie bardziej zasypaliście, także wszystkie zgłoszenia są przenoszone do folderu, też zgodnie z tym wskazanym przeze mnie czasem je przyjmuję, natomiast tam rozstrzygnięcie zapewne będzie w drugiej połowie października, z tego też powodu, że my na chwilkę uciekamy na urlop i nie wiem, czy na urlopie akurat tym się będę zajmowała, ale to no najpóźniej w tej drugiej połowie października rozstrzygnięcie na pewno będzie.
Pokazać, jak dzisiaj tak jesteśmy w deweloperce na Morenie w Gdańsku, na Szczodrej, jaka inwestycja powstaje, ale pada! Nie pokażę już. Jak kogoś interesuje ta lokalizacja, to już musicie sobie sprawdzić. Morena, Szczodra, Eko Deweloper, bo nam się rozpadało. A bo w międzyczasie rozmawiam, mówię tutaj do Was i rozmawiam też na Instagramie, bo nagrywam też materiał na Instagram i tam akurat się pojawiło już pytanie a propos tego Straszyna w międzyczasie. Słuchajcie, to nie mówimy też o takich malutkich lokalach pod jakieś małe, jednoosobowe działalności, chociaż oczywiście też jakieś biura projektowe, notariusze i tak dalej, ale tam też będzie możliwość kupna dużej powierzchni, tak? No bo zresztą jak Paweł wspomniał a propos powierzchni całego budynku, że można wydzielić, jeżeli na przykład, nie wiem, ktoś by chciał przedszkole w Straszynie otworzyć albo przychodnie, no to mówimy też o tego typu usługach, tak? Że z całego tego budynku jest możliwość właśnie wydzielenia powierzchni jeszcze na tym etapie. No a później oczywiście też można, jeżeli będą przygotowane mniejsze lokale, ją powiększyć, no to, ale to już jest inna kwestia. Ale tego typu usługi oczywiście na większą skalę też wchodzą w grę. A tymczasem po powrocie do domu moje ogonki kochane, <laughs> pora karmienia. Jejku, jak misi brakuje. Pamiętacie? Zawsze wam pokazywałam, że tutaj była Misia, Maja, Buniu i Misia najmniejsza. One się zawsze w tej samej kolejności ustawiały do miseczek, wiedziały, które z której strony ma być. I tak od najmniejszego do największego. Misia była taka najmniejsza i taki króciutki ogonek, potem Maja i potem Buniu. Buniu największy. Pusto się zrobiło, no, mimo że Majusia z Buniem są przecież z nami, tak, dwa koty, to jakoś jak były trzy, to no smutno, no, cóż powiedzieć. Brakuje, brakuje cały czas. Dobra, słuchajcie, weszliśmy do domu, właśnie koty nakarmione, my się zaraz z kotami właśnie, my, czyli ja i koty przenosimy do sypialni. Dzisiaj Legia gra z Piastem, więc tutaj się będzie działo, a my idziemy się zabunkrować w sypialni, bo tam będzie cisza i spokój i ja będę mogła sobie też jeszcze popracować, także w kocim towarzystwie tym razem po południu. No tak jak mówiłam, trochę się dzieje, tak te nowe projekty zawodowe się pojawiają. <laughs> Cieszę się przeogromnie, tak oczywiście, że jesteśmy trochę stremowani. Będę właśnie tutaj też trochę pokazywała, także będzie też szansa na trochę wartościowego materiału dla Was, na czym mi bardzo zależy. No i co teraz? Teraz ciepła herbata i ja Wam dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym vlogu.